A jak wygląda taka twoja stylizacja twoja na co dzień?
No to myję włosy szamponem, nie nakładam żadnej odżywki, ponieważ włosy są miękkie i nie układają się tak jak chcę.
Mhm. Aha, i nie lubisz tego efektu miękkości, no jasne.
Nie lubię tego efektu. Myję samym szamponem, na mocno wycieram w ręcznik, tak wręcz, no robię wszystko, co jest przeciwwskazane, nie?
Niewskazane. To jest świetny przykład tego, że wiesz, nie no jak nie robić, ale że, że pewne zasady też nie mają odniesienia do każdego, nie?
Jak nie robić?
Że są pewne włosy, które wybaczają trochę więcej, teoretycznie niszczą tak technicznie te włosy tym, co robi Karol, ale u niego to nie ma absolutnie żadnego przełożenia na to, że włosy są jakieś delikatniejsze, czy się rozdwajają, nie?
Tak. No. No tak, bo on ma więcej wtedy struktury, nie? No.
Bo ma na tyle gęste włosy, jakby nie ma absolutnie żadnego problemu, jeśli chodzi o kwestię wypadania, że on sobie może na to pozwolić, ale wszyscy, którzy nas oglądają, gdyby zastosowali to, co ty, czyli rozjaśniali te włosy bardzo mocno, stosowali mocne produkty, nie stosowali odżywki, rozjaśniali te włosy, no to na przykład w moim przypadku to stan byłby opłakany dosłownie po pół roku max i podejrzewam, że z tych włosów by mi za dużo nie zostało, więc jakby to jest cenna lekcja do wszystkich, że jakby wiedza, która jest w internecie na temat, że ktoś robi, twoja inspiracja, nawet jakiś influencer w jakiś sposób na przykład pociera włosy, wykręca na szczotkę, to nie jest to, że ty możesz robić tak samo i będziesz miał efekty identyczne i też konsekwencje podobne, bo może się okazać, że u ciebie konsekwencje będą tragiczne, a u niego, tak jak u ciebie wybaczy włos zdecydowanie więcej.
Mhm.